Cześć, witam was drodzy widzowie i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z
I saw the broadcast go dark. What happened? Are you okay?
We're alive.
serii Far Cry 6, a dzisiaj wybierzemy się na likwidację placówki FND, skoro jesteśmy już tak blisko, żal by było nie skorzystać z tej okazji.
Bien. Marquesa is going to make your lives a living hell now.
A dodatkowo muszę wam powiedzieć, mam nadzieję, że oglądaliście mój odcinek, jakie przykre
Protect Maximus Matanzas, Dani. That broadcast has reached thousands. We're already getting new recruits.
I'll try my best, Clara.
problemy napotkały mnie z grą Far Cry 6, że nie mogłem jej uruchomić.
I'll speak to Talia, see if I can help them work out their creative differences.
Wezwiemy sobie tu samochód. A kto nie oglądał, to może warto obejrzeć, może macie ten sam problem.
I trust you, Dani.
Ja mam nadzieję, że chociaż części użytkowników, graczy właściwie gry Far Cry 6, byłem w stanie pomóc i rozwiązać problem. Dawajcie znać, czy tamten odcinek coś pomógł, czy nie.
Danny! Danny! My best friend, my sweet little piglet.
What?
You, me, Segunda, Main Square, drinks, now!
Sounds like you got a head start.
<laughs>
Coño. I'll be there when I can. Go easy, bicho.
No i się, wiecie co, drodzy mili, zagapiłem. Właściwie wsłuchałem się w dialog i bym przejechał zjazd. No ale już wracamy po tym moim wstępnym wywodzie do samej gry. Myślę, że tutaj będzie odpowiednie miejsce, aby pozostawić samochód.
Clara, it's my lucky day. I just found Maria's TV studio.
Good. They grabbed one of our guerrillas. We think they're holding them inside. Free them. And Dani, a lot of Castillo's propaganda comes out of there. So do some damage.
Got it. Thanks, Clara. Better take out that camera.
Dobra, już mamy jedną kamerkę zlikwidowaną. Może postaramy się to jakoś po cichu zrobić.
Engineer spotted.
Gdzie ty widzisz inżyniera? Okej. Czy on się zorientował, że my zlikwidowaliśmy kamerę? Ciekawe, czy stąd mnie zauważą. Na razie czują się zdezorientowani w tej całej sytuacji. No wchodź tam do góry, inżynierze.
Kurczę, coś z moją celnością dziś nie najlepiej. Ale pytanie, oni serio nie wiedzą, skąd te strzały dochodzą do nich? Czy jak to wygląda? No i teraz się schował za murem. A, znaleziono zwłoki jednak. Okej, wezwali posiłki.
I'm seeing troops on roads. They're almost at your position.
Ktoś się tam zorientował z lewej strony. Przemieścimy się w takim razie może w trochę bardziej bezpieczne miejsce. Tego głośniczka chyba nie możemy zlikwidować, niestety. Ale skoro już wezwali posiłki, to nie ma co tutaj czekać. Chyba. Mam taką nadzieję. No nie ma co, wchodzimy.
Dani, I've spotted reinforcements on the road heading your way.
Ale ładnie to wyszło, musicie przyznać, w biegu.
You've got air reinforcements zeroing in on your position, guerrilla.
Strona ze scenariusza, co tu grają jakiś film. Dobra, my sobie wejdziemy tu na górę. Jakaś puma?
No me van a sacar nada. Gracias. Ningún problema.
Dobra. Fantastycznie, że mamy ten ubiór, co nam wskazuje, gdzie są. Tak, to wygląda na jakieś studio nagraniowe. Ale czemu ja nie mogłem wejść tymi drzwiami, drodzy mili? Nie mogłem się cofnąć. Teraz pytanie, czy to z jakiegoś nagranego filmu, czy te dźwięki tygrysa, jak sądzę, pumy czy czegoś, dobiegają tutaj, bo biega.
Okej, i teraz nam, aha, partyzanci nam pomagają. Ale my... Oj, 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 oj. O. Wydaje mi się, że to tu jakiś film po prostu. Przejdziemy sobie jeszcze do tego pomieszczenia. Niby tutaj gdzieś kogoś mamy mieć, ale na górze, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, nie, to nasza chyba biega. No zobaczymy sobie tu u góry. Też helikopter nad nami tutaj krąży, widzę na minimapie. Aha, dobra, i tutaj możemy się cofnąć. Ja nie bardzo bym chciał się cofać. Pytanie, czy to ty, partyzantko, mi się oznaczasz na mapie, czy to ktoś inny? I będzie jak zwykle z placówkami FND, myślę, problem. Czyli nie będziemy mogli znaleźć wszystkich żołnierzy.
A key. I'll keep this. Air support!
Dobra, po helikopterze. A, i to tylko helikopter tak naprawdę nam pozostał. Pytanie, do czego był ten klucz? Czy ja dobrze słyszę? Czy od teraz mamy nową ścieżkę dźwiękową? Jak przejmujemy FND, placówki? Dobra, ja się jeszcze na szybko spróbuję zorientować, do czego ten klucz jest. Aha, tutaj teraz mamy stół warsztatowy, fantastycznie. Może ja już niekoniecznie w tym odcinku będę korzystał ze stołu warsztatowego.
You! Yeah, you!
Tell me what you know.
Go see Isabella. She's one of the good ones out here, fighting back against Castillo. Heard she could use some help.
Gracias, gracias.
Gracias. Czyli to jakaś dodatkowa aktywność. Dobra, ale ty wychodziłeś stąd, jak dobrze domniemam. I mamy tutaj klucz.
Leki. Tak jak przypuszczałem, dobra. A tu wychodzimy. Czyżby to było do tego wejścia? No nie, no bez sensu trochę kompletnie. No tu już imprezka trwa, widzę. Wiecie co, drodzy mili? Ja myślę, że ja poszukam sobie tego punktu poza nagraniem już. Po prostu. I spotkamy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia wkrótce.